Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Bezi, to jest kolejny odcinek z Gothica dwa Noc Kruka i w tym odcinku nie idziemy do Smoka.
To przecież
O nie, tym razem mam inne plany na dzisiejszy odcinek, ponieważ jak wejdziemy, to będzie piąty rozdział, a ja jeszcze chcę sobie przypomnieć przyszłość, oddać kilka questów, dlatego będą dwa odcinki z Gothica osobne nagrywane.
Mam swoje zdanie. To nie może być tak Nie wiem już, w co wierzyć. To nie są tylko pogłoski.
Dobra, pięć, pięć, sześć.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Przy okazji Talbina odprowadzimy, mam nadzieję. Jest dziwnie zrobione. Stoi tam. Nie ma. Talbina. Zobaczymy. Dobra, cóż. Pójdziemy jeszcze do Sagity po te. Bagienne ziele, żeby zrobić te gówniane te. Woodloo. Żeby w końcu zliczyć tego questa z Jarkendaru. Ciekawe, gdzie ten Talbin jest. Chyba czeka już za przełęczą, mi się wydaje. No ale coś. No, sprawdzić, czy on czeka tu. Nie wiem, ten quest mi się zawsze tak robi. To sprawdzimy. Jest, Talbin. Martwiłem się o ciebie, kolego.
No proszę, przełęcz nie była chyba aż tak straszna.
Dzięki za ratunek. Proszę. Znalazłem ten kamień na przełęczy. Myślę, że ci się przyda. To chyba kawałek rudy. Niech Innos macie w swojej opiece.
Spoksik. Dobra. Teraz trochę zmieniamy teleporty. Zostawimy sobie tylko do zamku. Majątek ziemski. Portowe miasto i przełęcz. Dobra. Przydał się by kupić ten. Eee, jakieś zwoje.
Nic nie mogę na to poradzić.
Tak by the way, bo teraz będziemy popłyniemy najpotężniejsze smoki.
Nic mnie już nie dziwi. Tak, naprawdę tak powiedział.
Mianowicie ogień i lód. No i trzeba zwalczyć jedno drugim.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Więc jeszcze wyruszymy do klasztoru.
Ale na razie. Sagita, bagienne ziele. Ciekawe, czy ona ma jakieś czary. Chyba nie, bo to jest ten... Zielarka. Dobra, ja już się tych szkieletów goblinów nie boję. Czemu tu mi się tak to laguje? Ale tamtych się boję. To też było... To teraz było ciekawe. Ja się was nie boję. Jest. O, cześć. A, postaracie się. Ile razy? O, mikstura szybkości, jak dobrze, kolego. No, skoro zielarka, to może jakiś ten... Kapliczki są, tak czy siak, nie do użytku niestety, abym sobie użył. Chociaż w sumie można powiedzieć do tam, gdzie jest Innos. Znaczy, klasztor Innosa. Co masz mi zaoferować?
Jakie to...
Powiedz.
Powiedz, co cię interesuje? Interesuje mnie, kobieto, to, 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 to. Mm, Słoneczna las nie. Smoczy korzeń od ciebie wezmę. Mm. Przemiany wezmę od ciebie, nie powiem. Co to jest pełnia? Kupię. O, jedno ziele masz, kobieto? Jest, masz. Właśnie, mikstury przecież może mi nauczyć.
Nim nauczę cię stół alchemik na ste tej.
Dobra, kobieto. Eliksir zręczności. A mnie nie obchodzi eliksir zręczności, mnie obchodzi eliksir siły. Tak czy siak chcę zrobić młot lód. Testuję gorzałkę. Nareszcie, ludziska. Chyba teleport do magów jeszcze. Pierwszą.
O, Jorgen tutaj jest ładny.
Zaczekaj, najemniku.
Czego chcesz?
Klasztor jest w bardzo trudnej sytuacji. Teraz panuje tu atmosfera nieufności. W dodatku ta sprawa z Pedrem to jest dla nas bardzo... Mam dla ciebie zlecenie. Jesteś jedyną osobą, która może nam pomóc, ponieważ nie należysz do Bractwa Ognia. Muszę cię jednak ostrzec. Jeśli...
Dobra.
Powiedz mi, co to za zadanie?
Dobrze, tylko słuchaj uważnie, bo drugi raz tego nie powtórzę. Serpentes chce, żebyś znalazł za...
Tak, zabijemy go. Dobra.
Po...
Teraz tak. Ile mam many? To jest ważne. Mam pięćdziesiąt sześć many. To jest pod teraz, dobra. pięćdziesiąt sześć many. Okej.
Po...
pięćdziesiąt sześć. Masz bardzo ważne czary dla mnie. Duża kula ognia. Deszcz. Ma burza ognista. Zniszczenie ożywieńca potrzebuje. Potrzebuje lodowej strzały, ognistej strzały, kuli ognia. Hmm. Przemian. To mi się przemiany w zębacza. Warga. No i to chyba by było tyle. A co ja mógłbym ci zaoferować? Właśnie, ja mógłbym coś sprzedać, bo... Hmm. Surowe mięso i tak już nie jem. Szynka zostaje. Chleb. To czasami może się... O, gobliniego zaraz pozjadamy to. Dobra, te multum pierścieni. Eee, premia punktów trafień, premia punktów trafień, o lol. Ochrona przed ogniem, jeden, tak, to niepotrzebne. Światło. Pięść wichru jednak jest zbędna. Kłybotnego węża też niepotrzebne. Właśnie do Bustera jeszcze podejdziemy, zapomniałbym o nim. Majątek ziemski. Dobra, najważniejsze, że mamy te czary. Ale trzeba się dobrze przygotować na taką porządną walkę.
To było wiadomo od dawna. To rzeczywiście prawda.
A mamy dużo tych, tych osiem rogów.
Tego jest więcej.
Jeden daje trzysta expa, byłoby to było jeszcze dwa tysiące czterysta expa za taki raz. A wbijemy sobie trzydziesty czwarty level.
Ile mam w ogóle życia punktów? Punktów życia pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Nieraz widziałem takiego głupiego moda do Gothica. Bo koleś myślał takiego moda, ponieważ było mu zbyt trudno grać w grę, to on zrobił mu takiego moda, że jak zaczynasz grę z pięć, z pięć, pięć, mając pięćset punktów życia. To było strasznie głupie, według mnie.
Czy coś się w końcu zmieni?
No bo... <clears throat>
Mam więcej ro...
Świetnie. Oto. Teraz.
O, dobra, rogi, weź. I będę miał już... No, ale jeszcze tak za trzy razy. Przynajmniej pozbędziemy się w końcu tego głupiego jednego questa. O, listy gończe zniknęły. Yeah, pewnie jak zrobiliśmy te meandry umysłu, to też zniknęły, nie? Teraz tylko mocna gorzałka i też to zniknie. O smoczych jajach mogliśmy pogadać z tym, z Bennettem, zaraz z nim pogadamy. A to chyba w piątym rozdziale dopiero, więc...
Zobaczymy następnym razem.
Uch, zobaczymy następnym razem.
Hej, ty!
Mm.
Świetnie. O.
Dawaj te rogi. Ile już mam? Dobra, chyba jeszcze tak raz zrobimy i wystarczy. Trzy razy wystarczy.
Uch, zobaczymy następnym razem.
Chwila! Mam...
Świetnie. Oto.
Ubijemy go tylko teraz. I jest okej, dobra. Przyspieszymy sobie picie levela. Zaraz wrócę się do Bennetta. Ciekawe, czy ty masz coś na sprzedaż ciekawego.
Hej!
W końcu. Pok o, pokaż mi właśnie.
Jeśli...
Ile punktów? Yeah, a ten może nas uczyć punktów. Nieźle, wow.
Pokaż.
Niestety.
Trudno, człowieku. Ty jesteś moim teraz tym jedyną deską, której mogę się uczyć siły.
Ciągle to samo.
To naprawdę nie mój problem.
Człowieku, jak, do, jak dobrze do niego poszedłem. Jeszcze wrócę na chwilę do majątku ziemskiego, do Bennetta.
Tak jakby mnie to cokolwiek.
Powiem mu o tych smoczych jajach.
Chyba, teraz mogę powiedzieć, nie wiem.
Trzymam się od tego z daleka.
Hej!
Ode mnie nikt się niczego nie dowie, na to nie wpadł.
Mm, dobra.
Nie może tak dalej być.
Jeszcze nie ma, dobra.
On myśli, że to takie łatwe.
Teleport to mnie dobra, nie mam many.
Naprawdę w to wierzysz? Rzeczywiście tak. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Trzymam się od tego z daleka.
Pójdziemy do Zurisa. W ogóle pójdziemy do tych tamtych sprzedawców. Zobaczyć, co mają. No ale przynajmniej wiem, że u tego można się uczyć siły. U Erola. Mocny chłop. No i do Abuina pójdziemy przewrócić i damy mu ten tytoń głupi.
Mam dla...
Masz, pierdol.
Czy może...
Tak.
Ile?
Dobra.
Dla ci...
pięćset, dobra.
Opowiedz mi o przyszłości.
Dobrze.
Tak, jestem gotowy.
A miejsce wiedzy. Obcy kraj. Ciemne miejsce daleko stąd. Dzielni towarzysze. Ach, sam dokonasz wyboru. Ach, świątynia. Stoi samotnie w królestwie Adanosa. Ukryta we mgle. To wszystko.
No dobra. Bo jak mi tutaj przyszli, to by był piąty rozdział i by nam już nie przewróżył. I by nas minęło osiemset expa.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Pogadamy z każdym, zobaczymy, co kto ma do zaoferowania dla nas.
Tacy jak ty.
Dlaczego?
Najpierw podjudzasz wieśniaków, a teraz zjeżdżasz.
Że co?
Plotki te rozsiewane są przez wroga.
What the...
Pokaż mi sw...
Ciekawe, czemu nie mogę od niego nic kupić. Nieważne. O, ognista strzała wezmę, mała burza ognista wezmę, wezmę, wezmę. Zmniejszenie potwora. Ciekawe, czy by to tak zadziałało na tego, na smoka. Wątpię. Tak na bossa to zadziałało. I to wszystko, tak? Tak. Nie wiem, po co kupujesz zwiększenie many, ale... Niech już jest.
I już nie będziemy musieli ani raz wracać do Jarkendaru. To jest nasze ostatnie pójście do Jarkendaru. I koniec bliska, koniec Jarkendaru. Już go nigdy nie ujrzymy na oczy. To jest ostatni raz, kiedy go zobaczycie. Chyba że będziecie oglądać poprzednie odcinki, bo będziecie grać w Gothica sami. Ach, ten Jarkendar. Tyle razy tam wejść. Ja w sumie przeczytałem pełnię życia i pełnię tego, nie? W ogóle co to jest ta pełnia? Ja nawet nie przeczytałem. Czekaj, co to jest ta pełnia życia? Pełnie, pełne życie, to całe życie regeneruje. Wnioskując po nazwie tego. Gra mi się zawiesiła. Jarkendar już sam nie chce, żebym do niego przechodził. No, oczywiście musiał wywalić Gothica, żeby było śmieszniej. Lul. No. Dobra, ubrać zaraz zbroję bandyty. Żeby nas nikt nie zaszlachtał. Co oni tu... Co tu... Co to było? Widzieliście to teraz? What the fuck? Ja jestem po raz pierwszy raz w Jarkendarze w czwartym rozdziale. A oni mnie...
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Walcz z tym. Ciekawe, czy to teraz ma jakieś nowe misje.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Hej!
No, koniec z tobą, bestio.
Uwolniłem więźniów.
Bardzo dobrze.
Lol.
Zostań test bez two... i...
Dobra, nic ciekawego nie powiem.
Niech ci...
Niech cię chroni Adanos. On mnie zawsze chroni. Ale to teraz jest moje zdziwienie. To naprawdę duże.
Nie mów, że to nieprawda.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Snaw. Udało mi się w końcu.
Przygotowałem bimber.
Doskonale. Zaraz to dokończę. No, teraz możesz trochę skosztować. Poczekaj.
Idealnie ludziska. Dostaliśmy ognisty gulasz.
Hej!
Masz coś sprzedać ciekawego, kobieto? Nie, ty mnie chyba nic nie nauczysz. Zręczność. Kurde, nie to. Nie no, nie będziemy kupować tak byle czego. No dobra. No i bimber zrobiony, quest wykonany. Do Jarkendaru już nie wracam, nie wracam, naprawdę. Ale kurde, się teraz boję wrócić do tej świątyni.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Dużo by mnie to kosztowało.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Coś musi dziać wreszcie tego. Ale skąd tam się...
Trzymam się od tego z daleka.
Skąd one się tam wzięły tak? Tak, tak się, tak się pytając tak w ogóle. Nie, no. To jest, to jest Jarkendar. Dobra, do świątyni. Ale z mieczem od razu. No! Dobra, replay. You can't kill me. You kill me. Nie! Odmrażaj się, odmrażaj się. Odmrażaj się. Odmrażaj się! Ten go sam zabije. Geniusz. A ten za długo trwa, zdecydowanie, wiecie? Dobra. Ej, w ogóle, czemu mnie nie chce dalej odmrozić? No. Green. Wal się. Ty się tylko utrudnił życie.
Nic tu nie ma.
Dobra, wracam. Dobra. Zrobiliśmy przy nim dodatkowego expa. Nauczyliśmy się troszeczkę siły, będzie nam trochę łatwiej teraz. Teraz tylko teleport. Przełęcz. Dobra. Hmm. H M M M. To zaraz zniknie. Znaczy jak przejdziemy przez tego, to to zniknie pewnie. Mam za czerwoną rękę. Najanka. Na nie, na nie, na nie. Gdyby to było kolorowe jeszcze.
Dobra, sejwik. Czekaj, czy to zniknie mi z tej łapy. No. Bierz się. No. I teraz ginę pewnie. Wow, nie zginąłem.
Ktoś za to odpowie.
No cóż, w tym odcinku to na tyle było troszeczkę chodzenia, dokonywania, dokończenia poprzednich questów. Takie tam. Myślę, że ten odcinek się wam się podoba i do zobaczenia, a w następnym pójdziemy na wulkan, którego stąd nie widać. Myślę, że wam się podoba, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!